Jak wyglądał w 2021 dialog w ochronie zdrowia? Nad czym pracowano w RDS-ie, co się udało, a co należałoby poprawić?
Rzeczywiście temat jest bardzo trudny. Może dla przypomnienia tylko mamy takie dwie struktury, są bardzo istotne dla nas, jeżeli chodzi o dialog społeczny. Ten zespół specjalny Rady Dialogu Społecznego, który tak naprawdę został powołany w związku z historią związaną z pandemią. Prowadzi go od samego początku Krystyna Ptok, szefowa Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych. I drugi zespół, od lat związany z Ministerstwem Zdrowia, teraz się nazywa Trójstronny Zespół do Spraw Ochrony Zdrowia i tam są, jak wiadomo, trzy grupy. Może zacznijmy od naszych koleżanek związki zawodowe, trzy organizacje, dalej pracodawców, sześć organizacji, nie wszystkie aktywne zresztą, no i grupa ministerialna. I spotykamy się właśnie, było tak istotnie, okazjonalnie raczej w 2021 roku, no bo COVID spowodował jednak duże perturbacje, również jeżeli chodzi o sprawy kontaktów. Oczywiście można online rozmawiać, ale przede wszystkim ze względu na fakt, że były rzeczywiście trudne sytuacje, pan minister czy wiceministrowie zdrowia, a jeżeli chodzi o trójstronny zespół, to najpierw pan Maciej Miłkowski z ramienia Ministerstwa Zdrowia był odpowiedzialny za ten zespół, a później obecnie dzisiaj jeszcze działający razem z nami pan wiceminister Piotr Bromber. Więc naświetlając tą sytuację, powiem tylko tyle, że praktycznie bardzo niewiele się różnimy w tych dwóch zespołach. Te same osoby, które reprezentują i związki zawodowe, i pracodawców, są i w jednej grupie, i w drugiej, z małymi wyjątkami. I to są takie fakty, które są jasne może nie dla wszystkich, ale one tak wyglądają. No i czym się zajmowaliśmy? Oczywiście tymi najtrudniejszymi sprawami, które dotyczyły samej pandemii. To była sprawa zabezpieczenia rzeczywiście całego systemu. Przepytywaliśmy, dyskutowaliśmy z ministrem zdrowia, z ludźmi z Ministerstwa Zdrowia, jak to wszystko wygląda. A mając już bogate doświadczenie, nie mówię tutaj o sobie, ale o moich koleżankach i kolegach, staraliśmy się pewne rzeczy podpowiedzieć, na co należy zwrócić uwagę. Oczywiście koleżanki ze związków zawodowych, bo tam są przede wszystkim kobiety, bardzo mocno zwracały uwagę na pieniądze, Czyli te dodatkowe, szczególnie covidowe pieniążki, które się należały tym wszystkim, którzy brali w tym udział i temu poświęciliśmy dużo czasu. Okazało się, że to było bardzo cenne, bo wiele grup, nawet takich, które są związane z danym ośrodkiem medycznym, nie było wziętych od razu pod uwagę i rzeczywiście to dzięki ich trosce można było te sprawy załatwiać. Jeżeli zaczęliśmy już o pieniądzach rozmawiać, to powiem o tym, co mnie najbardziej zajmowało w pewnym okresie czasu, a tak dokładnie, jeżeli dobrze pamiętam, od 12 lutego 2021 roku. Mówię o całej strategii związanej oczywiście z wynagrodzeniami w sektorze ochrony zdrowia. Jak Państwo pamiętacie, skończyło się to może smutno, no bo powstało miasteczko strajkowe. Organizowali to ludzie różni, i panie pielęgniarki, i lekarze, i ratownicy medyczni. No spora grupa. Oczywiście my jako pracodawcy nie uczestniczyliśmy może bezpośrednio, ale wcześniej moim skromnym zdaniem staraliśmy się wszystko zrobić, żeby się porozumieć. My jako pracodawcy, a reprezentuję właśnie tą grupę, dlatego też z pełną odpowiedzialnością mówię o tym, staraliśmy się i niektóre panie też o tym pamiętały. Pamiętać o jednym, bardzo istotnym. Możemy i chcemy jako dyrektorzy, prezesi szpitali czy innych jednostek organizacyjnych ochrony zdrowia, żeby nasi przyjaciele, lekarze, pielęgniarki, bez wyjątku wszyscy zarabiali godne pieniądze, bo to się należy, szczególnie w tak trudnym okresie, który przeżywamy. Ale mamy też świadomość, że pacjent jest jednak najważniejszy. I pytaliśmy cały czas, czy nam wystarczy pieniędzy na leczenie pacjentów. Proszę sobie wyobrazić, może nie wszyscy o tym słyszeli, ale nasi koledzy ze Związku Pracodawców Szpitali Powiatowych w pewnym momencie zrobili ankietę, z której wynikało, że średnio to było ponad 100 szpitali wziętych pod uwagę, średnio aż ponad 80% przeznacza się z wszystkich kosztów na wynagrodzenia. Jeżeli każdy, nawet w gospodarstwie domowym, policzy sobie, jak to wszystko by wyglądało, to rzeczywiście dochodzimy do wniosku, że tych pieniędzy na leczenie, na innowacyjność, na jakość tego leczenia jest nie za wiele. I to rzeczywiście spędzało nam sen z oczu i oczywiście Finalnie było podpisane też przez moją skromną osobę takie stanowisko. Nie wszyscy za to mnie doceniali może, ale mam nadzieję, że ze względu na sytuację, a następny etap to będzie 1 lipca tego roku, kiedy będą nowe współczynniki, bo mówimy cały czas, proszę pamiętać, o najniższych wynagrodzeniach. Współczynnik dla danej grupy, one są bardzo ściśle określone. Mam nadzieję, że w tej chwili już bardzo rozsądnie, bo były tutaj bardzo duże spory i to rzeczywiście od 1 lipca się uda. To był taki temat dla mnie koronny, jak dzisiaj rozmawiałem z moimi koleżankami z pracodawców, to one mówią, ale lepiej to mówić o innych sprawach, priorytety resortu, jakie były, plany zarządcze, finansowe, plany legislacyjne. Tych punktów mam aż 12 tutaj w tej ściądze, która koło mnie leży, ale powiedziałem o tych wynagrodzeniach, bo rzeczywiście to była sprawa bardzo, bardzo istotna. Cieszę się, bo w pewnym momencie z tego grona trójstronnego zespołu odeszły nasze koleżanki Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych, ale od nowego roku wróciły. O tyle jest to dla mnie istotne, że mam tą przyjemność właśnie prowadzić tą grupę, może raczej te spotkania, jako współprzewodniczący właśnie przez pierwsze półrocze roku 2022. I to jest ogromne wyzwanie i mam nadzieję, że sobie damy radę.
I co w tym roku? Czego możemy się spodziewać?
Czego się możemy spodziewać? Zrobiliśmy rachunek sumienia w ubiegłym tygodniu na prezydium, gdzie podsumowaliśmy te wszystkie sprawy, które były, bo ja tylko niektórych dzisiaj powiedziałem, bo tutaj nie ma czasu, ani pewno nikt tego nie chciałby do końca wysłuchać, a jest tych spraw bardzo dużo, ale są takie bardzo istotne rzeczy, które zostały rozpoczęte i muszą być kontynuowane i będą kontynuowane zapewne. To, od czego się zaczęło w tych dużych tematach, to jest jakość w ochronie zdrowia. Mówimy o tym, żeby wreszcie jakość, ale wszędzie. I u lekarza rodzinnego, i w AOS-ie, i w szpitalu była najwyższa, jaka może być. Oczywiście do tego też są potrzebne pieniądze. Te pieniądze w mojej wypowiedzi będą wracać, no ale ja prowadziłem przez 20 lat szpital prywatny, wiem, co to znaczy, jak nie starcza tych pieniędzy, a trzeba dawać właściwą diagnostykę i właściwe leczenie. I to jest bardzo ważne. Tym będziemy się zajmować. Dalej będziemy się zastanawiać nad tym, co ostatnio, chociaż do końca tego tygodnia, tak jak zapewne wiesz, trzeba dawać uwagi do bardzo ważnej ustawy o szpitalach, tak? Jak te szpitale, jak modernizacja szpitali ma wyglądać, jak to wszystko połączyć. Mamy ogromnie dużo uwag, zresztą, tak jak mi wiadomo też W zacnym CoZdrowiu w redakcji na ten temat nie tylko mówiono, ale też pisano i my się tym zajmujemy od samego początku. Mieliśmy inne zdanie, jak powinna ta cała ustawa wyglądać. Mam nadzieję, że to nie jest koniec tych wszystkich dyskusji. Wiele rzeczy, nie chciałbym w szczegóły wchodzić, trzeba po prostu inaczej potraktować. Kontraktowanie świadczeń zdrowotnych, sieć szpitali, już dzisiaj wszyscy wiedzą, że się nie sprawdziła. Do tego też trzeba będzie wrócić. Trzeba będzie wrócić do profilaktyki. Zapraszam jutro, redakcja to organizuje, ale będzie taki panel, o którym będziemy mówić właśnie, jak profilaktyka ma wyglądać. Dla mnie od pewnego czasu muszę się przyznać, że jeszcze włączyłem się w pracę Związku Piłki Ręcznej i tutaj dla mnie oczkiem w głowie są dzieci i młodzież. I dlatego też w tej profilaktyce, w tym zdrowiu publicznym, jak my to nazywamy, bardzo ważną sprawą będzie, żeby znaleźć pieniądze rzeczywiście i te dzieci zaprosić na zewnątrz, z domu, jeżeli to tylko będzie możliwe. Tak dzisiaj okazuje się, że tak naprawdę od jutra już znowu niestety dzieci muszą zostać w domu, a nie w szkole. No ale taki mamy czas. Ten czas, mam nadzieję, minie szybko, ale z tym jest związana bardzo duża sprawa. Dużym tematem była kwestia rachunku kosztów. I tutaj mogę powiedzieć, nie chcę oceniać Agencji Oceny Technologii Medycznej i Taryfikacji, ale chcę powiedzieć o jednej fantastycznej grupie. Udało nam się zorganizować, rzeczywiście wśród pracodawców RP, jesteśmy największą organizacją też skupiającą sektor zdrowotny, zorganizować ludzi, którzy rzeczywiście chcą, żeby ta wycena procedur medycznych była jasna od początku do końca i prawdziwa. To jest ogromna praca, której podjęliśmy się i właśnie wczoraj zakończony został pewien etap, przeprowadziliśmy ankietę, odpowiedziało ponad 100 różnorodnych szpitali i chcemy po prostu jeszcze mocniej włączyć się do tej całej akcji, tak żeby rzeczywiście, jeżeli ja nie chcę mówić o historii, o tym, że nie zgadzaliśmy się z tym, co minister zdrowia proponował, ale chcę powiedzieć, że nie czekaliśmy, tylko działaliśmy i mamy konkretne narzędzia, z których można skorzystać. I to jest dla nas bardzo ważne. My od samego początku podejmujemy działania nie na zasadzie krytykaństwa, nawet jeżeli krytykujemy, to nam się wydaje, że to dla dobra całego systemu. My zgromadziliśmy ludzi, którzy rzeczywiście mają bardzo duże doświadczenie i tak to może być. Jest wiele spraw niezrealizowanych, trochę mniejszych. Nie chciałbym bardzo szczegółowo do tego podchodzić, ale właśnie te projekty, o których mówiłem i te wycena świadczeń, to są rzeczy, które są dla nas bardzo istotne. Teraz przy okazji tych wszystkich możliwości badań wykonywania testów covidowych w aptece. My chcielibyśmy powrócić. My już od, nie boję się tego powiedzieć, już prawie od półtora roku cały czas mówimy o tym, żeby przy dużych zakładach pracy, jeżeli tam nie ma, stworzyć takie ośrodki, gdzie będzie mogła być realizowana pomoc. My to specjalnie nazywamy, nie chciałbym tutaj nad tym się rozwodzić, ale właśnie wtedy, kiedy się okazuje, że system może być zatkany chociażby przez to, że nie ma już szans pozyskać nowych miejsc na wykonywanie może nie najważniejszych, ale istotnych badań, żeby oznaczyć, żeby rozróżnić człowieka, który ma rzeczywiście COVID-a, a jest zdrowy, to jest też bardzo istotne. Czyli takie zakładowe jednostki. Bardzo istotne jest, tych naszych planów jest bardzo dużo. Nie wszystkie są w stanie, nie jesteśmy w stanie zrealizować. Ja tylko mam nadzieję, że dzisiaj, jak spotykamy się 26 stycznia i wszyscy mówią, że jeszcze będzie gorzej, że to gorzej szybko przyjdzie i szybko ucieknie. I tak na to wszystko patrzymy.
Wszyscy też mamy taką nadzieję. To bardzo dziękuję i życzę udanej pracy w takim razie w zespole przez kolejne pół roku. No, będzie to na pewno temat gorący, bo cały czas te dyskusje dotyczące wynagrodzeń jednak się toczą, choć przyjęto zasady już na przyszły rok. No i też trzeba pamiętać, że właśnie każda taka zmiana najniższych wynagrodzeń powoduje, że placówki muszą na zmianę całej siatki wynagrodzeń znaleźć pieniądze.
Musimy o tym cały czas pamiętać, żeby też nie odchodzili ludzie z naszego środowiska, bo to jest bardzo istotne, tak? Panie, młode dziewczęta kończą szkoły, mają tytuł magistra i niestety znikają z systemu i to jest fatalne. Ja miałem taką radość pracować naprawdę z fantastycznymi ludźmi. Mówię tutaj o paniach pielęgniarkach, bo o tym zawsze mówię. I tymi, które skończyły tylko licea i były świetne, i tymi, które skończyły też studia czy licencjaty. I życzmy sobie rzeczywiście, żebyśmy zachowali fantastyczny standard naszego personelu medycznego i dali im takie możliwości, żeby po prostu godnie pracując, godziwie zarabiali. I znowu o pieniądzach, ale takie życie.
Tego życzymy tak. <laughs> Tego życzymy sobie jako pacjenci.
Dziękuję bardzo i dziękuję za nasze spotkanie.